Cycki Reni i będzie dobrze czat widać.
Nie, weź, to, kurwa. To. Weź, przestań.
Ale co, Przemek, nie podoba ci się jej biust?
Ładny ma to.
Broń Boże.
Dlaczego nie?
Nie poszedłbyś z nią w tango na raz.
No.
Nie zrobiłbyś jej motorówki?
Jezus, się, kurwa. Zryte głowy.
Kto?
Nie, wolałbym się przytulić, położyć, spać.
Dlaczego?
A nie jakieś...
Wyjeb.
Na biuście.
Ale zobacz, kurwa, Przemo, co im w głowach, nie?
O co? Ale wy macie, kurwa, zbereźne myśli.
Motorówki, tak jest, naczosy, kurwa.
Migła. Migła.
Zobacz, Edzio, co im robi w głowę.
Edziu, proszę cię, Edziu, nie zaczynaj tego tematu, dobrze?
Dzisiaj Desperado z Mojito wjechał pod nachosa, kurwa. Zaraz wiedzie 365 dni.
Ale czemu zaczynasz ten temat? Zmieńmy go.
Żebyś włączyła znowu, kurwa, swój ulubiony filmik.
<laughs> Ale ja już nie muszę go włączać, Edziu, ja już nie muszę już, Edziu, go włączać, bo mi już pamięciówka dobrze działa.
Swój ulubiony ero filmik.
Ja pierdzielę.
Wariatka.
Bęk, kurwa, 1-0.
A wiecie co?
Massimo jest lepszy i tak, kurwa.
Edek, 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 słuchajcie, jak Seba pierwszy raz wszedł do mnie na live'a, to wiecie, jakie ja mu pytanie zadałam?
Nieprawda.
Czy miał palec w dupie?
O Jezu.
O, pamiętam, pamiętam, tak.
Naprawdę.
Naprawdę? A
Nie, Seba?
Pamiętam, pamiętam. No, takie pytanie dostałem.
to jakiś chrzest taki.
Tak, tak. To każdy, kto wchodził facet do mnie na live'a, to miał pytanie, czy miał palca w dupie, nie?
No.
I jedni, wiecie, się wkurzali, denerwowali, przeklinali, a Seba spokojnie, no.
Tak.
No ja miałem, ale powiem ci szczerze, kurwo Monia,
Kurwa, trzeba powtórz jeszcze raz, kurwa.
jak szedłem do wojska, to miałem badanie, tak, miałem...
No tak, ale to w rękawiczce, Przemo, to się nie liczy.
A, to się nie liczy, no okej, dobra.
W rękawiczce się nie liczy.
Dobry wieczór. Przepraszam, mogę?
Mówi.
Seba nas wyśmiał, Przemo, kurwa. Ale Seba, no ty też byłeś, kurwa, ty też jeszcze była zasadnicza służba wojskowa, też klękałeś na bank na WKU.
Co to mówi?
No byłem w Gnieźnie na WKU, byłem. Nawet w wojsku byłem.
No.
To wy wszyscy mieliście palca w dupie oprócz Piotrunia.
<laughs>
<laughs> Piotrunio, odpowiedz coś.
Kurwa, ludzi pobudzimy
No tak.
No tak, widzisz?
w krzakach ludzi pobudzimy będą.
No dobra. Piotrusiowi damy czas na odpowiedź, teraz wy odpowiadacie, czy wy miałyście.
No o właśnie, kobiety, właśnie.
Wenus, dlaczego ty się wyciszyłaś?
O właśnie, o właśnie.
Czy był palec?
Ja nie pamiętam, Edek, bo już jestem stara baba i tracę pamięć.
O, tata, nie pamiętasz.
Halo,
No,
Monia, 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 ty dobrze
halo, halo,
no.
pamiętasz, takie rzeczy się pamięta.
No oczywiście.
Dobra, weźcie. Nie muszę rozmawiać o czymś innym.
Bo ja wrzuciłem moje zdjęcie profilowe zmieniłem, bo widzę, że mnie wiara myli z kimś innym.
Monika.
Gdzie masz zdjęcie, Sebuś?
A nie zmieniłem? Nie widać?
No widać, widać, widać,
Ja widzę już, no.
halo.
jest.
No.
Mikrofon mi się psuje. Halo, halo,
Halo, halo!
Cześć Wenus.
Halo!
No słychać, słychać, Wenusik.
halo, halo, o co chodzi?
A ten palec w dupie czy miałaś?
Nie, nie mogę odpowiedzieć.
Na razie tu rozmawiam o odbytach.
Halo,
Czyli miały obydwie, tylko nie chcą się przepucować.
Aha.
halo, mikrofon mi się psuje.
No, teraz zakłócenia są akurat.
Tak, nie można rozmawiać teraz.
O co chodzi?
Ojeny. Ale się naśmiałam.
Wyciszona przez moderację, halo.
Tak, jasne, ty się sama wyciszyłaś ty moderacją. Słuchajcie, a teraz czat też niech odpowie na to pytanie, Edek. Dlaczego tylko my?
Tak, dokładnie.
No właśnie.
<laughs>
Tak, prawda.
Dlaczego zawsze my musimy iść na pierwszy ogień?
Tak, niech czat pierwszy zacznie. Jest tyle ludzi, 230 osób. Niech wszystkie napiszą tak, nie, tak, nie.
Ta, która miała palec w dupie, niech wyśle kropkę. <laughs>
<laughs>
No to jest kurwa nadawanie morsem, kurwa.
Rozjebali
Pisać mi tu, która miała i tyle.
Nie wierzę.
Mega Wenus.
Słoneczko, kurwa. Ta, która miała parę, to słoneczko.
Która miała dokładnie, to pisze tunel, tunel, hasło tunel, tunel.
Pa, żadna się nie odezwie. O Jezu, Kasia, Kasia, nie tylko palec. Boże, kobieto,
No i brawo Kasia, brawo. Prosimy następne
Halo?
uwielbiam cię.
odważne, prosimy o coming outy.
Czy ja jestem ciszej słuchana?
Prosimy o coming outy, analowe coming outy.
O, a Magda trzy palce miała, nieźle.
Magda dała 3 kropki. 3 palce miała.
A ty w domu czy na wyjeździe?
Ciekawe, kto tu zaraz na tym, na czacie pionę przybije. To już będzie grubo.
O, już będzie hardcore.
To będzie hardcore.
A, bo jeszcze nie wiecie, bo palec to było pierwsze
Niezapomniana.
Czy ja mogłabym jedno zdanie tylko powiedzieć, albo dwa, albo pięć?
pytanie. A...
No mów.
Tak, chciałabym się tylko wypowiedzieć, ponieważ słucham Was już dłuższy czas
No, słuchamy.
No mów.
i chciałabym się tylko wypowiedzieć odnośnie tego, jak tutaj są wypowiedzi składane, jeśli chodzi nawet o tą panią, która jest teraz tutaj na tym okienku, tam pani Renata, tak? Ja akurat nie przepadam za nią.
Tak?
Ale uważam, że no każdy jednak ma swoje, jakieś tam swoje gusta i no nie wiem, no każdy może się ubierać, czy jakąś swoją postać kreować na TikToku, a tutaj szczególnie ten pan Edek, nie chcę tutaj <laughs> personalnie tak bardzo.
Od Edka to się odczepić proszę. Będę bronić jak lwica.
No ale nie, mówię, nie chcę, tylko że po prostu no jakby on najbardziej tutaj jakby on na nią tutaj tak bardzo, bardzo.
A dwa, coś ci powiem. Jeżeli pani Renata by skończyła z filtrami, to można by było porozmawiać.
Ale ja nie wiem, jakie są filtry, ja nie wiem,
Ale ja widzę.
bo ja szczerze, ja ją zablokowałam <laughs> dawno temu
Ej, ale tak powiedz szczerze,
Okej.
i nie chcę jej oglądać, tak?
nie zapomniana.
Nie chcę jej oglądać, ale takie wyśmiewanie po prostu.
To ze względu... Poczekaj. Ale poczekaj.
Ale my się nie wyśmiewamy.
Ale to powiedział facet z punktu widzenia mężczyzny. I to nie było uraza, tylko po prostu stwierdził, że to nie jest jego gust
A zresztą mamy prawo się wygłupiać.
A właśnie, bo tu jesteśmy, tak, ja chcę tylko dodać, że jesteśmy na TikToku i nie trzeba wszystkiego traktować poważnie, także
i że się nie podoba.
Tak, dokładnie.
wiesz, no poważne rozmowy to można sobie porozmawiać.
To jest zabawa.
Tak, to jest zabawa na TikToku. Możemy sobie prywatnie porozmawiać na poważne tematy. A to jest TikTok i tu trzeba brać to z przymrużeniem oka, także tutaj wiesz, oceniać, znaczy powiedziałeś, że tu są jakieś wyśmiewki, prześmiewki czy coś takiego. Nie, to nie tak.
Nie, nie, to jest teatrzyk po pierwsze, a pani Renata to wyzywa kobiety od kurii różnych, więc z
Tak, o.
Tak.
niej to można w ogóle bekę kręcić niesamowitą i można różne rzeczy o niej mówić i mamy takie prawo, bo pani Renia to robi taki cyrk tutaj na TikToku, więc wiesz, my się tylko jak już to śmiejemy z osób, które po prostu zasługują na to i tyle. I do widzenia, bo ty tutaj coś nie pasujesz do naszego towarzystwa. Idź tam się pobaw z jakimiś poważnymi ludźmi albo nie wiem, do szkoły, idź do kościoła tam, pomódl się za wszystkich i tyle.
O.
Ale to jest jakieś nowiutkie konto, tam 28 obserwuje, 5
Nie, to jest ta baba, to ciągle ona
Tak. No, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
obserwujących, to jest takie, wiecie.
Dobra, wracajmy do innych tematów.
ciągle ona przychodzi. Tak, my mamy tutaj śmiechy, chichy i fajne tematy. Przychodzi jakaś flundra i tutaj zawraca farmazony pierdoli. Dajcie spokój tam.
Dobra, bo stoczyliśmy w ogóle nie w ten bok, co trzeba, no.
No właśnie teraz zeszliśmy z
Co z tym palcem w
Wenus, dawaj temat,
tematu.
dupie, czat?
dawaj temat, Wenus.
No mówię do czatu, co z tym palcem w dupie?
Dobra, idź kobieto, nie zawracaj gitary, bo my się fajnie bawimy.
Nudzisz.
Przyjdzie jakaś smutaska i zawraca farmazony.
Tak, było dobrze.
Tak, a przychodzi jakaś...
Ty lepiej nie zapominajka, daj kropkę <laughs> w komentarzu.
Tak, albo 8. Bo ja jeszcze miałam wam coś powiedzieć, że to było tak, że palec to było pierwsze pytanie, a drugie pytanie było, co to jest pozycja 7-1. Wiecie, co to jest 7-1?
Nie.
Nie.
To jest 6, 9 plus 2 palce w dupie.
No, dokładnie. <laughs> No.
Ale której?
9.
Po jednym w każdej, czy w jednej dupie dwa, a w drugiej zero?
Dobra, ty już się nie rozdrabniaj tutaj na doczeka.
<laughs> Czyli po jednym w każdej.
Edek, bo ty spać nie będziesz mógł.
Ale ty, ale wiesz, nie, Turbomonia, wiesz, jak Edek zrobi? On tutaj rozkręci temat.
Ale mi się podoba to 7-1. Monia pokazała, jaka jest figlara.
Ty, ale Monia, ja ci coś powiem. Edek jest taki, że rozkręci ten temat, my się rozkręcimy, zaczniemy gadać i ucieknie.
Tak, a on spierdoli.
Tak, to już jest któryś raz.
Wiadomo.
No.
Tak, a on już tam później pójdzie działać rączkami.
Tak.
Rączka pójdzie w ruch.
Ale Edzio, tu trzeba rozkręcić temat teraz, męski, nie?
A jaki męski?
Tema, ale 7-1 mi się podoba. Monia, kurwa, potrafi.
No.
Monia jest grandziara.
Edek, to nie słyszałeś o tym? O 7.1 nie słyszałeś?
Nie, jak
Przecież to...
Ja też nie.
na moje 48 nie słyszałem, Seba, kurwa, przyznaję.
No tak.
Jestem, kurwa, może purytanin jakiś taki, wiesz, zacofany, kurwa, i ten, ale nie słyszałem.
Ale słuchajcie, ja jestem młoda i też nie słyszałam.
Mówię wprost, szczerze,
No, bo to tylko w naszym uniwersum było, nie Seba?
No tak.
To było nasze.
To były takie jaja, że...
No. I tylko były rozmowy na temat...
Ten był dobry, Rafcik był, no Rafcik ten był.
Dzień dobry.
Jezu, nie. Do widzenia. Proszę, moderacja. Jeżeli nie znacie czyjegoś niku, nie wpuszczajcie tak od razu na okno.
ale to ja, tak, kurwa, wiesz, żeby było tak urozmaicone, taki ten, no
Wesoło.
Edziu, ale ja musiałam szybko reagować i usuwać, tak?
Wenuska. A dlaczego?
No bo tak, no bo to było dziecko.
A teraz Piotruś. A Piotruś zna chociaż 6-9.
Edzio, bo dziewczyny są szybko reagujące, szybko atakują.
To było dziecko?
No tak, a ja miałam łapy zajęte.
Tak.
Uuuu.
A kurwa, pierdolne zaraz.
Wymiana baterii w pingwinku. Pingwinek
Wenus pierdolne.
Wenus już ten. Ja cytuję.
baterii z change, kurwa, w pingwinku było.
Wenus zajęte ma ręce.
Dziła ser to już nie daje rady. Pod akumulator jest podłączony.
Pingwinek zaczął dymić, kurwa.
<laughs> Z pingwinka to już farba zeszła.
Jesteś mega, kurwa.
<laughs>
Pingwinka farba zeszła.
O Jezu.
Wtedy się ryje normalnie.
Kurwa, ale zobaczcie, ile z tego pingwinka może być żartów, nie? Przecież ten pingwinek to w ogóle ta osoba, co wymyśliła tego pingwina, to powinna jakiś Oscar dostać.
No dokładnie, dokładnie, ale mega, bo na tym powinien polegać cały ten live, tak? Uśmiechnąć się, pożartować.
No, my tak mamy cały czas.
To teraz pingwinek albinos teraz?
Co?
Pingwinek albinos?
Tak, tak, to jest nowa odmiana, no.
Aha.
Kto was wymyślił, Magda pisze.
<laughs>
Posiedzisz, Magda, posiedzisz trochę dłużej z nami na czacie, to zaraz sama będziesz na okienka wchodzić, zobaczysz.
No, dokładnie.
Ja myślę, że nas wymyślił taki kosmos i dobry człowiek.
A my chociaż się śmiejemy, a nie.
Tak, z intuicją, jak to się mówi.
My potrafimy i dramę rozkręcić i się <laughs> pośmiać i wszystko.
No.
Tak, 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 dokładnie.
I na poważne tematy też porozmawiać, tak?
Tak.
Tak, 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 prawda.
Czy dwa palce, czy trzy w dupie, to też poważny temat.
Dokładnie. Tak.
No.
<laughs>
<laughs>
O Jezu.
Edek, to prawda czy nie?
Edek tam zajęty.
Edziu, Edziu, odblokuj się.
Prawda, wszystko prawda, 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 wszystko prawda.
A ty, Edek, masz tam jakąś zabawkę w domu? Edek, ty masz tam jakąś zabawkę, czy tylko ręce?
Edziu,
Nie, tylko ręce.
bo ja szczerze do Edzia mam pełny szacun.
Eee,
Pełny.
zabawki są zajebiste, Kasia.
No pewnie, że lubimy. Słuchaj, ja wam opowiem historię, nie?
No, dawaj,
O ja.
Ostatnio jak mój stary był na kontrakcie, nie?
dawaj.
Dzwoni do mnie, mówi, pamiętaj, jutro będzie kurier, odbierz paczkę. Mam dla ciebie prezent. Ja mówię, dobra, co mi tam kupiłeś? Biżuterię. Ja sobie myślę, ja pierdolę, biżuterię mi kupił, nie?
No.
Kurier przychodzi, dobra, biorę tą paczkę, otwieram, czekam tam na jakiś, nie wiem, pierścionek, bransoletkę, kolczyki złote, nie wiem, cokolwiek, a to kurwa korek analny, słuchajcie.
<laughs>
No?
Z kryształkiem, kurwa, z kryształkiem takim kolorowym jak ten.
Mistrz, kurwa, kocham go.
Słuchaj, słuchajcie.
Jest, kurwa, jest w mojej bandzie, kurwa,
Tak.
Z kryształkiem takim jak w Titaniku, ta Rose miała te serduszko takie z takim
doskonały.
No wiem, no.
morskim, takim granatem, nie? Ja mówię, nie.
Jest kozak.
A on wie, że mi biżuterię, ja już podjarana, że złotem będę obwieszona, nie tam kurwa stalówką. Otwieram tą paczkę, a tam kurwa korek, nie? Mówię, no nie wierzę, biżuteria jak nic. <laughs>
Mega. No kurwa, nie wpadłem na to, <laughs> ale mega.
No, kurwa. Hit.
O, Seba wywaliło. <clears throat>
No. To tak, wiesz, dla rozluźnienia tematu, nie?
<laughs>
Seba uciekł, sobie myśli, co ci.
No burżuj, burżuj, no.
Ojej.
<laughs> Tak.
Seba to chyba był z mojego trzeciego, słuchajcie, takiego uniwersum, z którego po prostu gdzieś tam bokiem uciekałam, bo były
Miał gest. Tak, Eddie, miał gest, naprawdę, taki gest.
drugiego nawet. Ale tak. <laughs> Wracasz, Seba, do nas, nie boisz się.
No.
Nie, no coś mnie wyrzuciło.
W sumie u nas było gorzej, nie, Seba? Tematy były jeszcze mocniejsze.
O, bo grubo czasami, no.
Dziewczyny są zawsze takie,
Co mi wysłałaś?
potrafią coś powiedzieć.
Ania, co mi wysłałaś? A, dzieło, okej, ale to ja teraz nie odbiorę. Po live'ie zobaczę. Ja wiem, tylko wchodzę na TT.
No, Supergirl robi dużo mega pracę.
Wiem, ale ja nie patrzę na szoty, nie? Ja nie patrzę na szoty.
Tak, okej, Monisia, okej.
Ja nie patrzę na szoty, bo jak ja jestem na live'ie i poza live'em już po prostu nie tam nie patrzę.
No tak, no tak. No zobaczycie za niedługo, co wyleci.
Piotrunia, Piotrunia,
Tak?
a ty wiesz, co to jest korek analny?
<laughs>
Słyszałem, ale nie za bardzo wiem co.
Kurwa.
A nie wiesz, do czego to jest?
Nie.
O Jezu.
Kurwa.
Dobra, bo go zawstydzisz, Wenus.
Wenus, weź przestań, proszę cię.
No co, no ja tylko pytam, bo właśnie ja nie wiem.
Ty też nie wiesz, co to jest?
Wolałam się zapytać. Naprawdę nie wiesz, co to jest?
Jesteś przejebana. Powiem ci szczerze, bez wulgaryzmu, jesteś mega.
To co?
No co ty gadasz?
Naprawdę? Boże, Piotrek, gdzie ty się chowałeś? Ile ty masz lat?
26.
Jezu.
To młodziutki,
No i dobra, grzeczny chłopiec.
Nie, Przemek, nie.
młodziutki jest.
Nie, Przemek, nie młodziutki.
No co?
No.
I ty nie wiesz, co to jest konek, kurwa, korek analny?
No nie wiem.
Sorry, bo się wyciszę zaraz, bo nie mogę.
Ty, a weź se wpisz w Google korek analny i zobacz zdjęcie, jak to wygląda i powiedz mi, do czego to mogłoby być, służyć.
Jezus.
Dobra?
Dobra.
Zrobimy taki eksperyment.
<laughs> Grubo.
Aż mi się słuchawki rozładowały. Z wrażenia.
Do uśmiercenia wampirów.
No nie, ja myślę, że ten czopek to trzeba było Joanie załadować.
<laughs>
Tam dzisiaj będzie 6,9 plus 2, mówię ci w nocy.
<laughs>
Gabrysia.
Jesteś...
A no tak.
Tam Joanna będzie miała tak patelkę wylizaną, kurwa, jak przed 94.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, jesteście... To jesteście mega.
No i Piotruś, znalazłeś?
Macie takie coś.
Znalazłem.
I co to jest?
No to jest prawda, że nie. I zazwyczaj jeszcze po procentach, no nie.
Wiesz, co ci powiem? Powiem ci teraz, kochana, że ten człowiek to jest kurwa dno, patologia.
Ale dziś ona płakała jeszcze było, tak?
Nie nadaje się do niczego. Byłem jego kiedyś moderatorem i wstyd mi jest, strasznie wstyd mi jest. Pochylam głowę do samej ziemi za to, że byłem kiedyś u niego.
No widzisz, a mi to nawet kurczaka nie wyślesz.
Ale jak ci, ja przed chwilą ci wysłałem.
Kurczaka?
No nie kurczaka, ale wysłałem ci serducho drużynowe.
O, dzięki.
Dobra, Piotruś, odpowiesz mi na pytanie, gdzie to się wsadza.
No
Ja to muszę...
ja bym bardziej preferował bez tych narzędzi.
Ale do czego to narzędzie służy? Bo ja nie wiem. Co to jest?
No to on już wszystko wie, dlatego preferuje bez tych narzędzi.
No do tyłka się wsadza.
A.
No.
Tak? Tam to się wsadza? Żartujesz.
Piotruś, mam pytanko, ty tu tak.
Ale po co? Ale po co to się wsadza do dupy?
<laughs>
No co? No powiedzcie mi, bo ja też nie wiem.
No ja też.
<laughs>
Monia, ja na chwilę ucieknę, ale wrócę jeszcze do was. Chyba że już nie będziesz prowadziła tego live'a. Do której będziesz siedziała?
Okej, dobra. Nie, no nie wiem, to wiesz, to różnie.
No hejka.
No różnie. Jak co, to na privie się odezwę.
Dobra.
Pogadamy, dobra?
Dobra.
Wpadaj Seba.
No, to na razie, trzymajcie się. No,
No pa, dzięki.
No hej.
wpadnę jeszcze. No, pa.
Bardzo,
Edek to tam jest tak napalony na tą Renatkę, coś czuję, że po prostu tak zamilkł.
bardzo w porządku gość, słuchajcie, bardzo w porządku. Jak ja miałam...
Ale kto?
No to Sebastian, nie?
No tak, nie, tak, oczywiście.
Ja już go parę lat znam, więc ja jestem naprawdę bardzo dużo, wiesz, on parę uniwersum my przeszliśmy razem, no i on był zawsze do końca, tylko coś tam nas poróżniło.
No ale widzisz, poróżniło was coś, ale i tak mimo wszystko możecie normalnie rozmawiać, nie?
No, zdarza się, zdarza się. Tak.
No możemy, no. Ale gdzieś tam, wiesz, przez jakąś kogoś i ja mu tłumaczyłam, że nie warto tam sobie dupy zawracać, nie?
Mhm.
Szkoda czasu, a Seba stwierdził inaczej, a teraz mówi, że już dojrzał do tego, że nie warto było. No bo nie z niektórymi osobami.
No i teraz tak, Monia, zostałyśmy my, Przemo, który gada, Piotruś, który zamilkł na wieki i Edek, który również zamilkł na wieki, nie?
Nie, ale zobacz, ty Piotruś się nauczy dosyć dużo rzeczy od nas, będzie odważniejszy, no i inaczej spojrzy na świat, znajdzie sobie dziewczynę, no.
Tak.
Będzie wszystko w porządku. Piotruś coraz bardziej odważniejszy.
Ale powiem ci, że Piotruś mnie ostatnio na czacie podrywał, to już powiem ci, że takie teksty walił, coś już zaczyna ta nauka dawać znaki, że idzie w dobrą stronę.
Nauka nie idzie w las, tylko w nas, nie Piotruś?
Właśnie.
On lubi z nami siedzieć, zobacz, on siedzi z nami od samego <laughs> początku. No, on jest wierny.
Tak.
Wierny. Mamy tutaj, wiesz, żołnierza. Przemek, a co ty dzisiaj?
Dobra, Edka chyba już wyrzucamy, co? Bo chyba śpi, nie?
Edek, śpisz czy co? Nie, on nie śpi.
Śpi chyba.
Może szykuje się do snu. Spider! A co tam się dzieje?
No jestem, jestem. Byłem w siusiu, przepraszam.
A ręce myłeś?
Nie, oblizałem.
<laughs>
<laughs> Co tam się dzieje?
Co tam Przemek?
Co tam się dzieje? Renatka co robi?
Z cyckami świeci.
Renatka, fajna babka.
Jaka fajna babka. No kurwa, żeby być fajną babką, to trzeba jeszcze mieć gadane. A ona po prostu...
Ale nie gadaj tak, Przemek, Edkowi się podoba Renia, no co ty?
No, nie, no, no. Serio?
No naprawdę, nie obrażaj jej, bo Edek się zaraz odpali.
Ale
Na ciebie.
No to dawaj.
miałeś rację, Wenus, że Edek nakręci, nakręci, nakręci na jeden palec, na dwa palce i na różne inne cuda i idzie spać.
Edzio, dawaj, Edzio, dawaj, Edzio.
No ty jak to tak można?
No.
Musimy na czacie pisać, kto nie śpi, kto śpi, bo zaraz zrobimy czystkę tam w tych krzakach.
Edzio, dawaj.
Tak. Zaraz wszyscy dostaną.
Przecież to jest kobieta, która nie ma zasad w ogóle żadnych.
Teraz wszyscy dostaną bana zaraz w tych krzakach.
<laughs>
No tak, no dobrze, dobrze robisz, Monia, dobrze, dokładnie.
Nikt z nami nie gada. No jak? A jak? Jak czarny.
Tak.
Kasia nie śpi.
Nie dają kurczaków.
Kasia zawsze z nami siedzi.
Tak.
Kurde.
Kasiuńka, Katarzynka.
Zaraz mi live'a wyłączy. Mam 4 minuty i 40 sekund, rozłączy mi live'a.
Czemu?
Bo wiecie, co zrobiłam? Były żeby te puzzle czy coś, a ja zrobiłam krzyżyk.
Mm?
<laughs>
No i czasowe ci się włączyło.
I koniec będzie chyba. Nic nie można już zrobić teraz. Wykryty brak aktywności na live'ie. 4 minuty i 19 sekund. I nic mi się już nie chce pokazać teraz.
Ona nie śpi.
Ja się na tym nie znam.
No pewnie, że nie śpisz.
To odjebałam numer stulecia, słuchajcie. Bo był taki, miało być obrazek i krzyżyk. I ja wzięłam ten. Anuluj. Nie, nie da się już.
Ja chciałem tylko jedną rzecz powiedzieć.
No mów.
Nigdy, nigdy,
Rozłączy mi live'a za 3 za 4 minuty. No to trudno, to pójdziemy sobie.
nigdy nie byłem przeciwko żadnym ludziom. Byłem zawsze, zawsze przeciwko temu łazie.
5 minut mamy.
Temu łazie. Czarnemu.
To najgorzej robisz to, Przemek, że jak wypijesz, to się odpalasz na ludzi niepotrzebnie.
Zawsze byłem.
No, to jest niepotrzebne, Przemek.
Ale po co? Ale gdzie? Powiedzcie mi kiedy.
To często wyzywasz, wiesz?
No wczoraj się odpaliłeś na Majkę, nie? Na Majkę się odpaliłeś.
No, często wyzywasz.
A Majka jest w porządku, młoda dziewczyna, no ona nikomu...
Na Majkę powiem wam, nie chcę, ale mogę wam dużo prześleć.
Nie, ja nic nie chcę. Nie,
Dużo, dużo wiadomości.
nie, ja nie chcę od nikogo. Ja tam swoją mam swoje w głowie.
Wiecie, no Majka tak, bardzo szanuję, tak, jest mega, mega dziewczyna, ale jak usłyszałem jedną rzecz, że były tam gdzieś coś tam, ten tego i każdy mnie,
No. Ale to już było. Ale to już było, no. I ona teraz jest...
dobrze, i każdy mnie znegował, każdy mnie zdeptał ze świni.
Ale Przemek, to już było kiedyś, tam gdzieś było, każdy popełnił jakiś błąd po drodze. Ja z Wenus też tam mieliśmy jakiś zatarg, ale sobie teraz siedzimy, śmiejemy się, jest fajnie.
Tak, no.
No oczywiście, wiesz,
Majka siedzi z nami. No.
ja powiem ci szczerze,
2 minuty mamy, 2 minuty.
Monia, że ja cię bardzo lubię.
Ale ja już się tutaj nauczyłam się tego, Przemek, że nie musi mnie nikt lubić, wiesz, że po prostu szanujmy się.
Bardzo cię lubię. Ale ja z mojej strony bardzo cię lubię.
No to dobrze, tylko że mi się to nie podoba, że na przykład jak ktoś siedzi u mnie na oknie i wiesz, jest w porządku do mnie i do innych, a ty wchodzisz i wyzywasz. No to tak wiesz, to nie.
Ale kogo wyzywam? No powiedz mi, kogo?
No właśnie Majkę, no, a ona jest taka, jest, to jest młoda dziewczyna.
Zobaczycie, zobaczycie, Dobrze, Monia.
Tym bardziej, że to młoda dziewczyna, nie?
Zobaczymy, Przemek, no to zobaczymy.
Zobaczycie.
No dobrze, ale jest na razie jest okej, jest.
Tak samo do Samiry. Nie będę tu teraz. Jak chcesz prywatnie, to prywatnie porozmawiamy.
No Samirę to się każdy przekonał sam. Ale Przemek, Samirę to się każdy przekonał sam i już wszyscy wiedzą, jaka jest. Przecież już nikt nie chce tam.
Ale ja też zostałem po dupie o to. Każdy mnie znegował, kurwa, byłem zdeptany, zniszczony.
Ale Przemek to się sam, ale Przemek to musi się sam każdy przekonać na własnej skórze. Ty nikomu nie będziesz dyktował.
No tak, dokładnie.
Rozumiesz? No. Ty nie możesz powiedzieć, ten jest taki, ten jest taki i ten jest taki. No każdy się musi przekonać na własnej skórze, no.
No zobaczycie, zobaczycie.
Zobaczy.
Ja wam powiem i zobaczycie.
Ale my nie chcemy się z nikim kłócić i o nikim nie będziemy rozmawiać.
Tak.
My chcemy się bawić i się śmiać.
Tak, oczywiście. Nie będę wam niczego tu.
Ja nie chcę o nikim rozmawiać, ja po prostu mogę rozmawiać o czarnym, o tak, zaraz 32 sekundy się zakończy live.
A ja powiem o tobie, że jesteś
A możesz mówić o mnie co chcesz, możesz mówić na mnie.
super, super babka, że prowadzisz super content.
Nie, bawię po prostu.
Mega. I pozdrawiam. No tyle.
Ja chcę się bawić, ja chcę się śmiać, ja chcę się wygłupiać i po prostu nie nikogo krzywdzić.
Dokładnie, dokładnie, Monia. Dokładnie.
Tyle.